Donald Trump dziś jasno oświadczył, że jeśli dyktator Putin w najbliższym czasie nie da najmniejszego sygnału o zakończeniu wojny przeciwko Ukrainie, na Moskwę na pewno polecą amerykańskie rakiety Tomahawk. I Putin już pilnie poprosił o rozmowę telefoniczną z Donaldem Trumpem. Dziś w Izraelu Donald Trump oświadczył, że podjął decyzję o przekazaniu Ukrainie rakiet Tomahawk, jeśli Putin nie zgodzi się zatrzymać wojny. Później Donald Trump oświadczył, że po rozwiązaniu konfliktu między Izraelem a Hamasem całkowicie skupi swoją uwagę na wojnie Rosji przeciwko Ukrainie i sugeruje, że Stany Zjednoczone mogą zastosować przymus wobec Rosji i powtórzyć wobec Moskwy to, co w czerwcu tego roku zrobiły z Iranem. Jak pamiętacie, wtedy Stany Zjednoczone Ameryki uderzyły w Iran rakietami. W tym kontekście przypomnę, że wcześniej dwukrotnie w ciągu doby Donald Trump i Wołodymyr Zełenski rozmawiali telefonicznie, aby omówić właśnie dostawy rakiet Tomahawk. Na Kremlu popadają w histerię, grożą, potem się uspokajają i twierdzą, że to bezczelność. Ale już Pieskow oświadczył, że Putin prosi Donalda Trumpa o pilną rozmowę w sprawie dostaw rakiet Tomahawk dla Ukrainy. W ostatnich godzinach dużo się tu wydarzyło, więc jest o czym rozmawiać. Ale główny przekaz Trumpa polega na tym, że jak dziś oświadczył w izraelskim Knesecie, nadszedł czas, by zająć się Rosją i rozprawić się z tymi nieumytymi Rosjanami. Nazywam się Aleksiej Pechiy. Dziś mamy trzynastego października. Zacznijmy po kolei, ale zanim zaczniemy ten odcinek, chcę przypomnieć, że na tym kanale codziennie pojawia się kilka analitycznych materiałów informacyjnych, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi wiadomościami. Dlatego polecam zasubskrybować ten kanał. Proszę o zostawienie lajka i napisanie dowolnego komentarza pod tym filmem. To bardzo pomaga w promowaniu odcinków na YouTube. Jeśli chcecie wesprzeć ten kanał na YouTubie, możecie to zrobić dowolną darowizną na każdej platformie. W opisie tego filmu jest napisane: wsparcie dla kanału YouTube Aleksiej Pechiy. Wybierzcie dowolną, wygodną dla siebie formę. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. A więc prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump powiedział dziś, trzynastego października, że zatwierdzi przekazanie Ukrainie dalekosiężnych rakiet Tomahawk i ich użycie na terytorium Rosji, w przypadku gdy prezydent Rosji Władimir Putin nie zakończy wojny. Trump zaznaczył, że Stany Zjednoczone Ameryki nie będą sprzedawać pocisków manewrujących bezpośrednio Ukrainie, lecz zgodnie z już ustalonym schematem przekażą te rakiety sojuszowi NATO, który następnie będzie mógł przekazać je Ukrainie. I dalej Trump. Tak, mogę powiedzieć Putinowi, że jeśli wojna nie ustanie, możliwe, że to zrobimy. Może nie, ale taka możliwość istnieje. Czy chcą, żeby poleciały do nich tomahawki? Nie sądzę.
Przypomnę, zasięg lotu rakiety Tomahawk wynosi do dwa tysiące pięćset kilometrów. Przy tym Trump powiedział, że ich pojawienie się w strefie konfliktu będzie nową falą agresji. Odpowiadając w piątek na pytanie o możliwą reakcję Rosji w przypadku, gdyby Ukraina otrzymała Tomahawki, Putin oświadczył, że Rosja odpowie na to bardzo stanowczo. Wiecie czym? Wzmocnić własną obronę przeciwlotniczą? To oznacza, że Putin nie może odpowiedzieć. Twierdzi, że musi wzmacniać obronę przeciwlotniczą, jeśli Tomahawki zaczną spadać na Moskwę. Przecież nie odpowiemy na Waszyngton. Nie odpowiemy. W słowach Rosjanie są odważni, ale w rzeczywistości oczywiście nie odpowiemy. Trzeba będzie wzmocnić obronę przeciwlotniczą, a tak przy okazji jego sługusy, tacy jak Uszakow, asystent Putina, zapewniali, że takie przekazanie to w ogóle będzie błąd. I teraz staje się oczywiste, że na tym etapie Tomahawki to raczej narzędzie nacisku na dyktatora Putina. A Trump oświadczył, że może omówić z Władimirem Putinem przekazanie Ukrainie dalekosiężnych rakiet manewrujących Tomahawk. Przytoczę cytat Trumpa. Możliwe, że powiem, słuchaj, jeśli ta wojna nie zostanie uregulowana, wyślę Ukrainie Tomahawki. Mogę je wysłać. Tomahawk to niesamowita broń, bardzo ofensywna i szczerze mówiąc Rosja tego nie potrzebuje. Następnie Donald Trump wyraził nadzieję, że Putin jednak zgodzi się zakończyć wojnę. W przeciwnym razie, jak dodał Trump, bardzo, bardzo źle się to dla niego skończy. Przypomnę, wcześniej prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski oświadczył, że uderzenia rakietami Tomahawk, jeśli Waszyngton przekaże je Kijowowi, będą wymierzone wyłącznie w cele wojskowe na terytorium Rosji. My nie jesteśmy terrorystami jak Rosjanie, dlatego będziemy niszczyć do zera wyłącznie infrastrukturę wojskową nieumytych Rosjan. Przy tym, to jest bardzo ważny moment. Do celów wojskowych Zełenski zaliczył także infrastrukturę energetyczną. Rosjanie sprzedają nośniki energii, otrzymują pieniądze i inwestują je w wojsko. To znaczy rafinerie, te gazociągi, ropociągi. To całkiem cele wojskowe, bo wspierają gospodarkę wojenną. Jednocześnie Zełenski nie odpowiedział na pytanie, czy Stany Zjednoczone Ameryki przekazują Kijowowi dane wywiadowcze do ataków w głąb Rosji. Jak oświadczył Zełenski, nie mogę podzielić się wszystkimi informacjami wywiadowczymi. Jesteśmy zadowoleni z tego, jak działają nasze dwa wywiady. Na dzień dzisiejszy relacje między nimi są bardzo silne. Ale dodam, że Donald Trump na przykład wczoraj powiedział jeszcze jedno interesujące zdanie. Wielu skupiło się na innym kontekście. A Trump stwierdził, że niby On znowu powtórzył, że administracja Bidena przekazała Ukrainie trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów, a potem dodał, a my, nasza administracja, niby Ukrainie nic nie przekazała w kwestii pieniędzy, ale daliśmy im coś większego i ważniejszego. I to już widać po wynikach uderzeń ukraińskiej armii na terytorium Rosji. Wcześniej Financial Times pisał, że rzeczywiście administracja Trumpa bardzo aktywnie w ostatnich kilku miesiącach przekazuje wszystkie dane wywiadowcze dotyczące wszystkich lokalizacji w Rosji, wszystkich obiektów wojskowych, przemieszczania się i tak dalej. Dlatego w tym zakresie na pewno współpraca ma miejsce. Władimir Putin stwierdził, że przekazanie Kijowowi amerykańskich rakiet dalekiego zasięgu zniszczy pozytywne tendencje w relacjach Rosji i Stany Zjednoczone Ameryki oraz będzie nowym etapem eskalacji. Putin podkreślił, że ukraińskie siły nie będą w stanie używać rakiet bez bezpośredniego udziału amerykańskich wojskowych. I co z tego? Tutaj pada pytanie, bo Miedwiediew, Putin i Ławrow już to powiedzieli. No, cała ta brać w Rosji, oni już wszyscy krzyczą. To Amerykanie będą odpalać rakiety Tomahawk, a nie Ukraińcy. Dokładnie to samo słyszeliśmy o High Mobility Artillery Rocket System. Ach, o Army Tactical Missile System. Ach, i tak dalej, i tak dalej. I co? No i co zrobicie? Nic. Bo dalej Putin oświadczył, że jest gotów zestrzeliwać amerykańskie rakiety Tomahawk i udoskonalać swój system obrony przeciwlotniczej. Według niego pociski manewrujące Tomahawk w ogóle nie zmienią układu sił na polu bitwy, ponieważ armia ukraińska ma problemy z uzupełnianiem stanu osobowego. Oto cała odpowiedź Putina. Mówi, że Amerykanie będą sterować rakietami, ale co zrobić, wtedy będziemy się osłaniać i wzmacniać nasz system obrony przeciwlotniczej. Na Kremlu z przyzwyczajenia dziś znów zaczęli grozić Ameryce, ale bardzo szybko się opanowali. Zaraz po oświadczeniu Trumpa wybiegł do dziennikarzy. Sekretarz Putina Dmitrij Pieskow zdenerwował się i przed kamerą poprosił Trumpa o rozmowy. Pieskow zasugerował, że są możliwości szybkiego zorganizowania rozmowy między prezydentem Stany Zjednoczone Ameryki Donaldem Trumpem a rosyjskim prezydentem. Przepraszam, prezydent Władimir Putin. Według przedstawiciela Kremla rozmowa telefoniczna Putina i Trumpa może się odbyć praktycznie w każdej chwili. Podobno Putin nie musi spać. Wystarczy telefon od Trumpa, mówi. Wszystko na to wskazuje. Dalej cytat Pieskowa. Trump zasugerował taką możliwość, lecz obecnie brak konkretnych ustaleń dotyczących rozmowy telefonicznej. Rozmowa odbędzie się od razu po ich pojawieniu. Jeszcze raz powtarzam, istnieją wszelkie możliwości do dość szybkiego zorganizowania takiej rozmowy telefonicznej. Tłumacząc z języka dyplomatycznego, to powtarzanie to krzyk Kremla. Proszę, porozmawiajmy już przez telefon. W ostatnich dniach wielokrotnie to powtarzam.
W minionym tygodniu Kreml wręcz krzyczał: błaga, publicznie żebrze u Trumpa o negocjacje. Mówi, porozmawiajmy. Wczoraj Uszakow mówi, słuchajcie, z Amerykanami w ogóle łatwo się dogadać. Mówi, w Anchorage się dogadaliśmy. Na razie nie ujawniamy wszystkiego. Ale Europa mówi, nie spodziewałem się, że Europa aż tak się zjednoczy, że Europa aż tak się skonsoliduje wokół wsparcia Ukrainy, że wystąpi takim jednym frontem. A Rosjanie już otwarcie mówią, że bardzo chcą dogadać się z Trumpem, żeby ominąć Ukrainę i Europę. Jednocześnie Zełenski podczas siedemdziesiątej pierwszej sesji Zgromadzenia Parlamentarnego NATO wezwał dziś przywódców parlamentów i rządów do zapewnienia Ukrainie nowocześniejszych systemów obrony powietrznej i rakiet. Zełenski podkreślił, że dwukrotnie w ostatnim dniu rozmawiał z prezydentem Stanów Zjednoczonych Ameryki Donaldem Trumpem o współpracy. Według niego rozmowa dotyczyła obrony przeciwlotniczej, systemów Patriot i oczywiście rakiet Tomahawk, a także niezbędnego sprzętu energetycznego oraz rezygnacji partnerów z zakupu rosyjskiej ropy naftowej. Na koniec dodał, terror powietrzny to ostatni ruch Putina. Musimy go powstrzymać i nie dopuścić do jego zwycięstw. Wtedy stanie się możliwa prawdziwa dyplomacja. Ale Donald Trump dał do zrozumienia, że po zakończeniu wojny w strefie Gazy między Izraelem a Hamasem jest gotów skupić się wyłącznie na zakończeniu wojny Rosji przeciwko Ukrainie. Trump powiedział, że dobrze byłoby zawrzeć traktat pokojowy z Iranem, ale zauważył, że przed tym jak to ujął, trzeba uporać się z Rosją. Cytat. To byłoby wspaniałe, prawda? Ale najpierw musimy uporać się z Rosją. Jeśli nie masz nic przeciwko, Steve, skupmy się na Rosji. Poradzimy sobie z nimi. Cytat Trumpa jest wymowny, bo większość problemów Bliskiego Wschodu już rozwiązano. Pozostaje kwestia nieumytych Rosjan, z którymi trzeba coś zrobić. I bardzo liczę na to, że Trump rzeczywiście teraz skupi swoją uwagę na rozwiązaniu tego problemu. Tutaj postawię wielokropek. Napiszcie swoje opinie i wnioski w komentarzach pod tym odcinkiem, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. To już wszystko. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, cześć.